Witajcie w ostatnim odcinku z tego mieszkania. A odcinek ma tytuł Ile zarobiłem na flipie tej nieruchomości? Na bogato. A sponsorem tego odcinka są nowi nabywcy. <laughs> Tak, tak. Kasiurka weszła i tak jak mi dzwonili, udało się, że tak powiem, bank im potwierdził, że zrobią to następnego dnia roboczego, kiedy oni przynieśli dokumenty od notariusza. I faktycznie tak było, także sumą summarum 3 dni robocze zajęła cała transakcja, nie 15, jak sobie bank na to zastrzegł, że może to tyle trwać. Więc jestem mega, mega, mega zadowolony. No i co? Podsumowujemy. Mieszkanie 46 metrów, trzecie piętro z 4, plus piwnica. Uprzednio dwa pokoje z kuchnią. Teraz dwie sypialnie plus salon z aneksem kuchennym. A co? Na bogato. Kupujący wzięli to na kredyt, pod wynajem prawdopodobnie, ponieważ mieszkają w domku jednorodzinnym pod miastem i to jest taka inwestycja w przyszłość. No ale dobra, wracamy do mieszkania i podsumowania. Mieszkanie było kupione za 290 tysięcy. De facto po remoncie, bo było tu zrobione praktycznie, praktycznie wszystko. Oczywiście na wszystko, co było zrobione, zażądałem sobie, żeby to było wyszczególnione w akcie notarialnym zakupu, jak to nabywaliśmy. Także gdyby co, to mamy na kogo zwalać winę, <laughs> że coś się stało, coś jest nie tak. Aczkolwiek po tym, jak jest to zrobione, po ilości mega dużej zastosowanych gniazdek, po ilości jakości włączników, jakie zostały zastosowane, po farby, którą znalazłem w piwnicy, która była użyta do malowania tego mieszkania, po drzwiach, po płytkach, generalnie po materiałach. No widzę, że to mieszkanie musiało być w nie zainwestowane. Nie są to tanie materiały, to jest z najniższej półki, tylko z takiej średnio wyższej, <laughs> za której trzeba było troszeczkę zapłacić. Jeżeli chodzi o elektrykę, o hydraulikę, to mamy zaświadczenie od elektryka, jak to wszystko zostało zrobione, wszystko zostało przetestowane. Mamy zaświadczenie od kominiarza odnośnie podłączenia tego wszystkiego. Także jesteśmy wszystkiego pewni, możemy spać spokojnie.
No były tam takie drobne, drobne niedociągnięcia typu niedosunięte panele do listw, typu niewkręcone zaworki w łazience, w kuchni, typu właśnie brak kuchni, którą musieliśmy zrobić, nieposprzątane. Także takie drobne niedociągnięcia czy drobne dupy na szczęście, ponieważ dały nam one możliwość kupna tego mieszkania, poprawienia tego, dołożenia kuchni i sprzedania z zyskiem. Jakie koszty ponieśliśmy? Już Wam mówię, jakie koszty mam na drugim telefonie. A więc tak, podstawowe podczas zakupu to jest notariusz, to było 6800, pośrednik 5800, czynsz przez ten cały okres, jak tu urzędowaliśmy, wyniósł 1436,17. Kuchnia, o to tu bardzo ładna, piękna, fantastyczna, z Castoramy kuchnia, ale powiem, że naprawdę dobrze wykonana. Jestem z niej zadowolony i do następnego mieszkania, jeżeli mój stały stolarz nie będzie też miał czasu, jak najbardziej wezmę kuchnię z Castoramy, ponieważ gdyż jest fajna. Wyłączyło mi się. Co nam jeszcze zostało? Aha, kuchnia 13 300,88. OLX i zaświadczenie o tym, że nikt nie jest zameldowany w mieszkaniu 167 zł. Zakup, przypominam, 290, równe 290 tysięcy. Sprzedaż 370. Można było z dychę wyszarpać więcej, nawet 19 więcej w tym momencie, bo troszeczkę ceny podskoczyły. W momencie zakupu od okresu, kiedy podpisaliśmy umowę przedwstępną, a do momentu, kiedy klienci dostali kredyt, to rzeczywiście te ceny mocno podskoczyły. My już sprzedawaliśmy je delikatnie poniżej ceny rynkowej, jak zawsze, bo wiecie, że tak robimy, żeby te mieszkania szybciej zeszły, żeby to Bóg wie ile nie stało. Także sprzedaliśmy wtedy już poniżej... O, telefon, sorry, żona. <laughs> Wtedy sprzedaliśmy już poniżej delikatnie, zawsze sprzedajemy delikatnie poniżej ceny rynkowej. I teraz podczas tego oczekiwania na to, aż klienci dostaną kredyt, to znowu te ceny troszeczkę poszły w górę, więc no spokojnie, mogliśmy jeszcze niby 19 więcej wyciągnąć. Byłoby super. Aczkolwiek i tak nie jest źle, ponieważ zarobek 52 495 zł i 95 groszy.
Wiem, że niektórzy <laughs> mogą narzekać, uff, oni na flipach zarabiają 60, 80, 100, 120. No ja tyle niestety nie zarabiam. Pokazuję, jak to faktycznie tutaj wygląda. Ale i tak jestem mega zadowolony, ponieważ zarobek do nakładu pracy, który został włożony, no nie, no, jest super. Jest super, jest kasa do przodu, zwiększa się budżet, można więcej inwestować. Zresztą jak sami wiecie, już podczas oczekiwania tutaj na zamknięcie tej transakcji zostało nabyte inne mieszkanie. Więc generalnie i tak wszystko to idzie w bardzo dobrym kierunku. Jestem z tego zadowolony. Nie mogę narzekać. Oby więcej takich transakcji. Oby więcej. Wejść, poprawić, przemalować, dołożyć kuchnię, położyć gdzieś płyteczkę, przesunąć panele i buch, 5 dych do przodu. No jakby były takie flipy, to bym nie narzekał. Także jak widzicie, nie wiem, czy już mówiłem, robiłem flipy na brudno, robiłem flipy, gdzie trzeba było zrobić wszystko. Zrobiłem lifting, <laughs> robiłem tylko przemalowanie. No i teraz udało się zrobić dokończonego flipa? Nie wiem, na pewno ktoś jakąś nazwę już to wymyślił. W każdym razie udało się dokończyć, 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 dokończyć remont i machnąć fajnego flipa, na którym fajnie, fajnie udało się zarobić. Więc nie będę ukrywał, że takiej okazji też będę szukał. Zresztą dużo fliperów mówi, że pierwsze, drugie piętro, trzecie maksymalnie, tylko ta dzielnica, tylko to. No ja doszedłem do wniosku, że chyba będę teraz szukał zawsze i wszędzie. Byle tylko zarobić. Okej, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.